Knock me down and I'll get up. Turn me off and I'll blow up. Never stopping now, never breaking down, 'cause you can't stop me. Knock me down and I'll get up. Turn me off and I'll blow up. Never stopping now, never breaking down, 'cause you can't stop me.
Tą ulepszoną łódkę.
Lecę za wami.
Czekaj na to.
Jak ona wolna jest, masakra.
Ale fajny ślad w ogóle zostawiacie, jak na wodzie płyniecie, zajebiste to jest.
O, to ja będę was spawał.
U mnie, u mnie nie zostawiamy żadnych śladów.
O, Helka i leci, idę z nią walczyć. Jeszcze nie latałem Helką w, tej, w tym B F-ie.
Gdzie oni są? Ta łódka rosyjska jakaś taka wolna, mi się wydaje.
No, nie może być wszystkiego, no. Wystarczy, że zupę pod każdym... Ale inna łódka, daj, kręcę cię. No i co, czemu się nie kręci ta łódka nasza?
Nie ma ich łódki, dziękuję.
Ej, gdzie mam kręcić, żeby się kręciła łódka? A, tu na przykład. Nie. Hmm. Bo tam, na tamtej też było ciężko, trzeba było w jakieś konkretne miejsce kręcić, trzeba wiedzieć gdzie.
Gdzie jest ta Helka?
Ale podpłynę tego lotniskowca, to będę go przejmował?
A, tu.
Przejmuję flagę.
Ja mogę tylko kręcić, jak jesteś, jak celujesz przed siebie.
Jak ja celuję przed siebie?
Tak, bo wtedy, bo wtedy twoje działko jest blisko mnie i je kręcę. A tak to nie mogę kręcić podłogę nic.
Aha.
A mogę podłogę tu chyba.
To trochę.
Kurwa, to jest głupie, no.
Trochę. Gdzie mają? A, tam jest ich baza, no. Nie wiem, co to jest. Wiem, że tam były ich łódki jakieś.
No cholera, no oni się spawają tam.
Przegrzało mi się kręcenie.
Nie ma ich łódki, dziękuję. Ale nie mam prawie życia. Te łódki są, te łódki się zabija.
Ale kręcę. Celuj przed siebie, Goku.
Te łódki się nie zabija w ogóle. Jedna seria i łódki nie ma.
Przegrzałem się.
Sama się naprawiasz, ale.
Nie, ta walka jest bez końca tych helek teraz. To jest, nie wiem, głupota jakaś.
Jak, jak się kręcą typy, to tak.
Mnie ich nie kręci, ja ich kręci i tak mnie nie mogą rozwalić.
Kurde, nie wiem, schodzimy z tej łódki, czy co? Czy na to płyniemy znowu?
A co, nie ma, nic, nic się tu nie dzieje?
No nic nie wiem. Pływam, pływam.
Nie, ma, ma, mam tysiąc punktów, a inni mają osiemset, więc jest fajnie. <laughs> Podjedź jakieś flagi i zadzioramy to.
No tak. Czekaj, bo tam łódź jest.
No! W końcu.
Czemu ja nie trafiam?
G G. Wygrałem z nimi w końcu. Taka walka była powietrzna w zasadzie.
A łódź zabiłem?
Chyba jestem usiadłem na minigana.
Spotujcie ludzi też, bo ja nie, nie widzę w ogóle.
No, spróbujemy, no. Na E płynę.
Jestem na prawej, na prawej burcie jestem jakby.
O.
Aha, ma tam spotujcie.
Przejmujemy to E. Elegancio. O, już trzy lata.
No ja latam, latam. Zająłem się helką, rozwaliłem.
To ładnie.
Udało się. Mamy dwie helki?
Może coś ukradł, ukradł może im. Ty, E już tracimy, no tam ktoś jest. Miłosz, weź tam go zrobi, no. Na pokładzie weź zobacz, tam ktoś jest. Miłosz.
Aha, na E.
Na tym lotniskowcu, bo już, go, już tracimy to E.
Jest, zaspotowałem go.
Ja nie widzę niestety, bo jest na pokładzie.
Leży.
Tak?
O kurde, jeszcze ktoś jest. A nie, nie, przyjmuję. Ale, ale... Nie no, chyba już nikogo nie ma.
Bo my też jesteśmy, więc to przejmujesz.
Ktoś we mnie strzelił z rury, ale nie wiem czy...
Ja bym się Goku, że powinieneś tam na B popłynąć trochę raczej, jak chcę coś postrzelać.
No już to, przyjmiemy to i płyniemy.
Mam nadzieję, że spawna nie mają.
O. Rakiety dostałem.
Zasłona tym.
Nie no, E znowu schodzi, ty.
A weź się tym zajmij. O kurwa. <laughs> Zagapiłem.
I co?
I dupa. <laughs>
Koniec? Kurwa.
Ja pierdolę.
A nie można go, nie można go na jeden wrzucić czegoś tak?
Ty, no ja nie wiem, gdzie jest.
Nie no, chyba dupa złota, dupa złota.
Typ jest gdzieś schowany, nie? Pod podkładem, pod, pod pokładem, bo ja nie mogę go zobaczyć.
Ja niestety zjebałem łódź.
Zniszczmy ją może jakoś.
Zostawmy to samo z wybuch.
O, to jest jakaś broń, ciekawe jaka. O.
Ty, no nie wiem, gdzie jest typ, nie? Nie mam pojęcia.
Siedzi w jakimś chujowym lamerskim miejscu i się cieszy.
Wszedł do naszej łódki i knuje.
I to może też się zrespi na mnie. Weź się Solimo zresp, zobacz tutaj.
Mhm.
Bo ja nie chcę wysiadać z tego.
No na C jest. Jak coś.
Tylko że mnie strzela z łódki.
No i ja nie mam niestety łódki już.
Ciekawe, gdzie tu kampią, kurwa.
Podkładam C cztery. <laughs> Śmieszne było.
Nie no, nikogo tu nie ma, weź milosz po mnie wróć.
Poczekaj, bo walczę z kolesiem na łódce. Ale chyba to jest walka z, z wiatrakami, coś tam wiesz.
Jezu! Stary typ, typ wysadził C cztery, a, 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 jakiś go, a ten gostek, kurwa, chyba się posrałem.
No mówię właśnie, że takie są teksty fajne.
Jest masakra. Masakra ten tekst.
I co, Rzu- weź, rzucisz mnie na tym, na przykład na B, o.
Na B?
B, B, czerwony jest.
B zaraz będzie nasz.
No to na A. <laughs>
O, ja wezmę sobie motorówkę wziąć.
Łódka płynie kolejna.
Dobra, sobie tu wyskoczę trochę wcześniej, bo ja nie chcę zginąć od razu.
A ja biorę motorówkę i na płyn. Znaczy ponton, nie motorówkę.
Ale mój będzie szybko biega teraz, masakra. O, zginął.
Ciekawe, ja zabieram tej łódce. O, jakie żałośnie. A nie, może ją biję. A nie, dobrze bije. Ten, po, ten ponton napierdziela motorówkę masakrycznie, lol.
Wow! No mówili, że jest O P ogólnie.
Ponton?
Chyba, lol. Ten ponton jest chyba O P, O P, O P w ogóle pojazdem. O, już sobie się zrespił. Słyszał, O P pojazd już jest.
Ej, a w ogóle wiecie, że do tej, do tej łódki, yy, która ma ten granatnik taki, nie?
<laughs> Bo zginąłem. No.
To jest przy, z tyłu przyczepiony skuter? Do którego możesz wsiąść?
Tak. I może, i można spawnować skuter. No, no.
No beka. Ej, gdzieś tu typ był zespotowany. Gdzieś na wprost mnie był typ zespotowany.
A D płynę lepiej. A bo tam patrz, ich ludziom ko koło D będzie zaraz ich w piździe. Patrz, widziałeś, tam ich jest? Na mapce.
Zaraz A może schodzić, nie? Bo gdzieś typ tam był, nie wiem.
No, chodzę, jest i idziesz. Jeszcze jak to zapierdala, po prostu fajowe jest.
Na B są. Ej, B biorą. Ich jest więcej niż jeden.
A. Masz tam. Ciaramento. Tam na, tym, na tej wyspie teraz, po lewej stronie, na tej wyspie jest.
Cholera, za dużo tu.
No gin, kurwo, no.
Nice.
O, przed nami, tam walczą ze sobą ci, co pływają.
Przed nami.
Ci, co pływają, tam walczą chyba ze sobą, tak?
Pomożemy jednemu. To jest, no. O. Mógłbyś wrócić na D, bo tam, tylko tak nie za blisko.
Tak, tak, to prawda.
Nie za blisko, bo, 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 bo mogą nas...
Ja wiem, bo tam strzelali do nas, ja to chciałem właśnie uciec, no akurat tam się typ się wyłonił. Jest, jest, jest.
O, jest. No kurwa, myszka mnie nie nadąża. Ach, dobra.
Pont, ten, skuter. Ładnie.
Kurwa, no to jest po prostu pojebana ta łódka.
<laughs> I jeszcze flagę przyjmuję, patrz.
<laughs> Pojebane to jest. Pojebane to jest po prostu. Kto to zrobił? Czy DICE naprawdę jest aż tak głupie, żeby nie zauważyć, że zrobili łódkę, która rozpierdala po prostu wszystko?
No, ten minigun jest O P, kurwa, nie ma tak.
Kurwa.
Trzeba by próbować, stary, zrobić ten. Niezniszczalnego, niezniszczalnego Hueya.
<laughs> Tak, tak.
Jak w B F dwa, co nie? Pięć gdzieś latało, a kręcił, kręcił i minigun wpierdalał, pojebany.
Ty no, drzewa są kuloodporne.
Na A B idę.
O? Czołgi, gdzie czołgi?
Idziemy sobie przódki, czy nie? Dobra, dobra, możemy się bogować.
No co jest? Czemu nie mogę typów w ogóle trafić? O co chodzi? Nie zalicza hitów w ogóle?
Przejmujemy A.
No lol. Jak on tego nie... Nieźle ich tam wkurzyłem na tym B.
O, o, łódka nas płynie. Ja ją przysioram tym minigunem?
No ja ją ciorałem i tam biję mocno. Akurat są zajęci.
Jeden nie zabrałem, dwa.
No czekaj, musi tam, jak ładujesz mu serię, to będzie ładnie, nie?
Ała. Helka mnie goni.
O, przegrzałem się.
O kurwa.
Jednak, jednak nie tak łatwo.
Tamta mocniejsza. Trzeba tamtą wziąć.
A jest w bazie?
Mm, nie, ale zgubiliśmy, bo tamtą mogę wziąć.
Łódź hybrydowa, nie?
Ale ja wezmę tą hybrydową znowu łódkę. No, popłynę.
O, wichura.
O, jest sztorm, nice.
Kurwa, jak zajebiście to wygląda, po prostu.
No.
Kurwa, kurwa, patrz,
No świetna. Gra- Graficznie efekty w tej grze są mega.
Mega, no, się teraz nagle zmienił. Gonię łódkę.
Trzeba powiedzieć, że rzeczywiście Battlefield wyznacza sobie pewne, pewne standardy.
No. Zaczął wyznaczać, bo jeszcze kiedyś można było powiedzieć, że Call of Duty było tak jakby lepsze, ale teraz to...
Zaczął, tak.
Szok, szok.
No. Dobra, a przejmiemy i płyniemy dalej.
Trochę było mi smutno, jak wydawałem cztery tysiące na kompa, ale już, już mi nie jest.
Ej, na B jest strasznie dużo ludzi. Na B, na, na B płyńcie, na...
<laughs>
Macie łódkę na, koło B. Zaspotowałem wam.
No widzę, widzę, to ja nie pluję zaraz.
Nie wiem, czy damy radę przesiadać, no ale trudno.
Cholera, ja sklejam, no. Przecież skitra jeszcze, nie?
O kurwa.
O kurwa, wpadliśmy pod wodę, skumaj to. O trzydzieści jeden już nie zebrałem, więc... trzydzieści trzy.
Tyram ją też trochę. Wiecie, że łódka was goni, nie?
No wiemy, tylko Goku zachowuje odległość, żeby nas przejebała.
Cholera, kurde. To działko w tym Little B naprawdę jest cieniutkie.
Ciekawe, to będzie z nią łata, bo już sześćdziesiąt jest damage'u. O! Piechota. Oj. Moglibyśmy być jeszcze nieśmiertelni.
Helka was goni. Gonię.
Tej łódce. Ja nie żyję. A Goku nie wiem, czy pływa.
Lecę do niej, lecę do niej.
Ja że...
Goni się Helka.
Wszystko mi.
Dobra, przyjmałem ją.
Gdzie ta helka?
O, koło mnie.
Pruję do niej.
Leży.
Chyba płonie.
Ja je przejmuję.
No, lecę do ciebie.
No ten...
Patrz, ja jestem, ja jestem kierowcą motorówki i jestem pierwszy na serwerze.
Ten ponton jest po prostu śmieszny, no.
No.
<laughs> No przecież ty dostajesz chyba trzy czwarte punktów za zabicia, a się, ja się za spawny dostajesz i za to, że dra-, dra-, drive'ujesz.
A jeszcze fajnie jest, masz momenty, stary, jak się fale rozbijają o skały też. I tak rozbijają w górę.
No, jest coś takiego.
No.
W co nie strzelają? Aha.
D, D jest znowu nasza.
<laughs>
Jestem kapralem.
S chodzi. Ała!
Skąd to?
Oberwałem.
A, i łódka, zobaczcie.
Kurwa, nie trafiam do ciebie.
Koleś mnie zabił. Koło helki jest.
Ty gościu nas nawala ten, a gościa ze skuteru nawala, lecę od nas.
Koło helki jest koleś.
<laughs> Zabił mnie gościu ze skuteru. A nie, łódź hybrydowa mnie zabiła, ale ty ze skuteru nawalał z, z rakietnicy do nas.
Kurde.
Ajajaj.
Dobra, żyjemy, whatever.
Ja nie żyję. Teraz żyję.
Jakiś down siedzi teraz. O, wysiadł już, przesiądź się. No kolesie chyba, muszę być. Bo nie przejmujemy.
No, są w budynku.
Goku, Goku, na plaży, na plaży, na plaży, Goku.
Aha. Kurde, zginąłem. A zabiłem chyba jeszcze jednego, ale tam nas więcej. Helikopter strzelałem, to nie zauważyłem.
Cholera, że on nie zginął za pierwszą serią tam.
Ho, ho, uto... Do wody spadł yy, ten helikopter.
Jestem. W snajperze? A, widzę. Snajpera nie ma.
Nadal nie zdejmujemy.
Snajpera zabiłem. A, jeszcze kurde.
Koleś w budynku leży.
Ej, dobra, już są...
Z różnych okien nawalają, kurde, ciężko, ciężko.
Zorientowali się, polecimy na chwilę gdzie indziej.
Ciężko, ciężko tutaj, bo strasznie z różnych okien nawalają.
Koleś z wody napieprza w ogóle. Dobra, leży.
O, to F mi właśnie.
A to jest helikopter.
Na mnie.
No to helikopter sprzątniemy. Nie na tobie.
No to wal, to wal, to wal. To, prawo, prawo.
Ty pływaj tak pod niego, żeby on musiał nawroty robić. Ty, gdzieś pod wodę żeśmy płynęli.
Kurwa.
Nic nie widziałem, bo...
Ej, łódka, duża łódka.
Kurwa, lol. Nie no, łódkę to nie mamy szans.
Z bliska już jest G G, no.
<laughs> Masakra jakaś.
Ja też sobie wezmę skuter, nie.
Ja pomóżcie to D przejmować może jakoś.
Ja Little Birda sobie wziąłem na teraz.
Bo D jest naprawdę oblegane przez wrogów, wam powiem, wiesz?
No ja lecę.
Jest ich strasznie dużo tutaj.
Ja chyba A obronię.
Nas jest tutaj cz- czterech, a oni to przejmują. O, już teraz nie.
A przejęli.
Łódka. Łódka jest koło D.
Kodę?
Tak. Ta opancerzona. Skubana. No i co jest? Czemu nie schodzi? Ich jest tu zbyt dużo ciągle.
Ajajajajaj.
O kurde, zdziorali mnie.
Potrzebuję pomocy na D.
No to A polecę.
Na D jest zbyt dużo typów. O dobra, już się trochę wykruszają.
Kurde, cienko mi to śmigłowcem idzie.
Co tu się dzieje? O Boże, granat! No nie wierzę! Jak on to rzucił tutaj? Ile tych granatów w ogóle miał? A Milos, żyj! Żyj! Dwie sekundy! Jestem. Cholera.
Nie zdążyłeś?
Nie. Dobra, ale jestem na typie innym się zespiłem.
Kurde, chciałem być fajny, ale nie wyszło.
A wyszło jak zawsze. <laughs>
<laughs> No niestety.
No, a tą łódkę trzeba rozjebać.
No niestety, tym razem tak wyszło, że... Wezmę się na jakimś typach naszych. Na tym D.
No nie, jeszcze jeden. Podniesiesz mnie?
Nie, ja mam teraz Zukit.
Cholera. O, ktoś mnie podniósł.
Ja cię podniosę. Ja cię podniosę.
O, dzięki.
Spoko.
Dobra, bierzemy B.
Wiem jeszcze jednego.
Już teraz chyba easy. Jeszcze tylko górę sprawdzić.
A już nasz.
Oj, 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 oj. Cholera, jeszcze skądś sklejam. Co jest grane?
Jeszcze są?
Mam czternaście H P.
Ja jestem na samym dachu, na samym dachu.
Jest, zabiłem typa.
Nie, jednak nie, jednak sobie dobry fake. O kurwa, budynek się
O nie! Nie! Żyję!
udało mi się.
Mi też się udało. O fuck.
Uff.
Ej, ale ja ci powiem, że w Bad Company było lepiej słuchać, czy się budynek wali, czy nie. Bo było słychać takie charakterystyczne, nie wiem, łamanie się czegoś.
No teraz jest tak było.
O fuck. Ale to nie jest takie oczywiste dla mnie, nie wiem.
No wiesz, no. Może budynki tak się walą, ja nie wiem, jak się budynki walą. Nie, nigdy nie stałem w takim budynku na szczęście.
No ja też nie.
O, łódkę sobie wezmę tą ulepszoną.
Ej, dwie łódki są y, ten, y, koło D, tak? My na D byliśmy.
Ja sobie wziąłem ulepszoną łódkę.
Ej, B biorą, ja na B się respię. Teraz weź ich szukaj, kurde, na tym B. Nie? Jest jeden typ na B tylko. Somewhere. Somewhere there.
No, łódki nie ma.
Ta, jedna, jedna łódka.
G G.
Win! O masakra.
Taką pogodę.
No.
dwadzieścia trzy wyrobiłem, nieźle.
To ca ca całusieńką łódkę wylewelowałem raz.
Gaśnicę blokowałem.
Ja, wy, ja wylewelowałem chyba z trzy, kurwa, jakieś cztery unlocki do łodzi szturmowych w ogóle zrobiłem.
To ładnie.
Piąty chyba teraz mi wbija. No to wizor termo. I koniec.
Masakra. Ja tylko te rakiety.
No ja wbiłem na łodzie. Ja na łodzi wbiłem w chuj w ogóle, jakieś, jakieś tam e, smoki i inne gówno.